Droga wspólnoto akademicka, już na samym początku nieprzypadkowo zwracam się do Państwa słowem wspólnota. Każda uczelnia jest bowiem wspólnotą łączącą studentów i doktorantów, wykładowców i badaczy, pracowników administracji, aż po akademickie władze z rektorem na czele. Jest wspólnotą zjednoczoną w nieustannym poszukiwaniu prawdy, dobra i piękna. Jednocześnie wszystkie uczelnie połączone jedną misją, jednym etosem również tworzą wspólnotę. Co to znaczy być wspólnotą? Co to znaczy być razem i wzajemnie się wspierać? Tego szczególnie mocno doświadczyliśmy w minionym roku akademickim, gdy stanęliśmy przed wyzwaniami związanymi z pandemią koronawirusa. Chciałbym z całego serca podziękować wszystkim Państwu za to, że polskie uczelnie znakomicie zdały ten niespodziewany i tak trudny egzamin. Błyskawicznie przestawili się Państwo na inny tryb nauczania i pracy. Odbywały się ćwiczenia, wykłady i sesje, trwały badania naukowe. A co najważniejsze, wszystko było podporządkowane trosce o każdego z członków wspólnoty. Nasza wspólnota akademicka ma też konkretny i znaczący udział w walce z pandemią. Polski test na koronawirusa czy wentil jeden respirator do wentylacji dwóch osób. Gwarantuję, że ze strony Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego nadal mogą Państwo liczyć na pełne i niezachwiane wsparcie, na dialog i zrozumienie, na elastyczne i szybkie działania w obliczu zmieniających się okoliczności i potrzeb. Tak bowiem działa autentyczna wspólnota, solidarnie, mądrze i konsekwentnie. Zawsze w trosce o wspólne dobro. W czasach pandemii każdy z nas stawia sobie pytanie, co przyniosą najbliższe miesiące. Jednego możemy być pewni, że jako wspólnota znowu sprostamy wyzwaniu, zwłaszcza że dziś jesteśmy bogatsi o wiele doświadczeń. Dlatego też nie tylko z nadzieją, ale też z radością, jak zawsze w październiku wkraczamy w nowy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Życzę Państwu, aby najbliższe tygodnie i miesiące były czasem autentycznego rozwoju. Życzę wytrwałości i sukcesów i tego unikalnego poczucia, że za każdym z nas stoi wielka wspólnota.